Nasz gość dnia.
Dzień dobry, Bartek Święciński, kłaniam się nisko, witam naszych słuchaczy, witam również naszych widzów. Dzisiaj gościem dnia Radia Nadzieja jest Tadeusz Kruszewski, dyrektor Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam Pana.
Panie dyrektorze, w niedzielę w Szepietowie odbędą się Dni Kukurydzy. To ważne święto dla was, dla rolników?
Tak, już po raz dwudziesty czwarty organizujemy Podlaski Dzień Kukurydzy. Jest to dosyć ważne wydarzenie, bo jeszcze trzydzieści lat temu nikt za bardzo z rolników nie uprawiał kukurydzy, a jak istotna i ważna jest roślina kukurydza, myślę, że w tej chwili tych rolników, co uprawiają, uprawia ich większość, nie, nie musimy przekonywać do uprawy kukurydzy. Jeżeli chodzi o nasze województwo, powierzchnia upraw kukurydzy wynosi około stu dziewięćdziesięciu tysięcy hektarów, co w strukturze zasiewów stanowi prawie dwadzieścia procent i rolnicy, którzy hodują przeżuwacze, hodowli zwierząt w tej chwili sobie bez tej rośliny nie wyobrażają.
To województwo podlaskie jakoś wybija się na tle innych województw, jeżeli chodzi o kukurydzę?
Jeżeli chodzi o kukurydzę, to w skali kraju mamy około dwa miliony zasiewów kukurydzy. Na Podlasiu jest to dziesięć procent, także jest to dosyć dużo właśnie z tego względu, że mamy znaczące pogłowie chociażby bydła, bo prawie mamy tego bydła milion. I jeżeli chodzi o Podlasie, to głównie się uprawia na, na kiszonkę z kukurydzy, bo sześćdziesiąt procent tych zasiewów jest przeznaczone na kiszonkę z kukurydzy. Jeżeli chodzi o kraj, no to w głównej mierze uprawa kukurydzy jest z przeznaczeniem na ziarno, chociaż jeżeli mówimy o województwie podlaskim, to coraz częściej również w żywieniu zwierząt rolnicy stosują na przykład kiszone ziarno kukurydzy.
Czyli możemy powiedzieć, że kukurydza to filar podlaskiego rolnictwa?
Tak, śmiało możemy powiedzieć filar w tej chwili, jeżeli tej uprawy byśmy nie mieli, jest to uprawa wiernie plonująca, nie jest tak wrażliwa na jakieś anomalie pogodowe, jakąś długotrwającą suszę, także ta uprawa się przyjęła i, i będzie jeszcze przez wiele, wiele lat.
Hasło tegorocznego Dnia Kukurydzy to kukurydza, ziarno przyszłości. Przyszłość jest właśnie w kukurydzy?
To, co powiedziałem przed chwilą, że jest to roślina wiernie plonująca. W jeszcze kilka lat rolnicy w żywieniu zwierząt stosowali głównie jako kiszonkę. W tej chwili ta roślina jest wykorzystywana w wielu formach, zarówno jako kiszone ziarno kukurydzy w żywieniu przeżuwaczy, no ale też w, jako ziarno suszone w żywieniu krów mlecznych, bydła mlecznego, ale również innych gatunków, czy to trzody chlewnej, czy, czy drobiu. Można śmiało powiedzieć, że to jest roślina przyszłości, jednak jest wiele problemów i te problemy, jeżeli nie będziemy mieli odpowiedniego płodozmianu, będą się nawarstwiać, czyli szkodniki, choroby i tak dalej.
No właśnie, to, to są te właśnie problemy, tak? Choroby, szkodniki.
Tak, no na pewno na wiosnę takim dużym problemem, bo ta roślina, to co powiedziałem na początku, to dwadzieścia procent w strukturze zasiewów, w niektórych gospodarstwach jest to i pięćdziesiąt procent, a niekiedy i więcej, także nieodpowiedni płodozmian to więcej szkodników zagrażających tej roślinie, więcej chorób, a też nie do końca możemy te choroby zwalczać, bo one występują w, w takich stadiach rośliny, gdzie takim zwykłym opryskiwaczem już nie możemy wjechać, bo te rośliny mają już na przykład półtorej metra wysokości i są specjalne, potrzebne opryskiwacze szczudłowe, czy też opryskiwacze przy pomocy dronów.
Wiemy, że to rolnictwo się rozwija, rolnicy coraz częściej korzystają no, z nowoczesnych technologii, idą z duchem czasu. Tak samo jest, jeżeli chodzi o uprawę kukurydzy?
Tak, nowe odmiany, nowe technologie. Kiedyś praktycznie wszyscy rolnicy jeszcze dziesięć piętnaście lat temu stosowali system orkowy. W tej chwili bardzo duża część tych rolników przechodzi na system bezorkowy. To daje większe możliwości, chociażby ze względu na tą bardzo często występującą suszę. Przy tym systemie bezorkowym ta woda w tak szybki sposób nie, nie, nie ucieka nam z gleby i ta ilość wody przy tym systemie bezorkowym jest przez dłuższy czas większa, wyższa.
A PODR jakoś pomaga rolnikom właśnie, jeżeli chodzi o uprawę kukurydzy? Daje podpowiedzi, jakieś możliwości stwarza.
Mhm. Podczas Dnia Kukurydzy będziemy mogli zobaczyć sto trzydzieści dziewięć odmian kukurydzy. Do założenia tej kolekcji zgłosiło się dwadzieścia pięć firm. Te firmy podczas tego Dnia Kukurydzy będą przy swoich odmianach i będą świadczyć doradztwo agrotechniczne, będą doradzać, w jaki sposób tą kukurydzę uprawiać tak, żeby osiągnąć jak naj, najwyższe plony. Podczas tego Dnia Kukurydzy odbędą się również pokazy zbioru samego kukurydzy, ale również pokazy związane z uprawami pożniwnymi, z zabezpieczeniem, zabezpieczeniem gleby jakby na okres zimowy, ale też zagospodarowanie tych resztek pożniwnych, bo po uprawie kukurydzy zostaje bardzo duża ilość tych resztek pożniwnych, które trzeba zagospodarować.
Jeżeli chodzi o te odmiany, no to jest ich blisko sto czterdzieści. No dla człowieka wydaje się, no kukurydza to kukurydza. Ile tu może być odmian?
Tak, no i właśnie takich miejsc w Polsce jest niewiele, gdzie w jednym miejscu, załóżmy na powierzchni dwóch, trzech hektarów, mamy tak dużą liczbę odmian. Te wszystkie odmiany mają jednakowe warunki do wzrostu i rozwoju, bo mają jednakowe nawożenie, jednakową ilość odpadów i taki rolnik, który, który przyjedzie na, do nas do ośrodka, będzie mógł porównać każdą odmianę kukurydzy, jak wygląda przy drugiej, jaka jest wysokość, jaka jest wielkość kolby i tak dalej.
Będzie też część edukacyjna i czego tam będzie można się dowiedzieć, kto ewentualnie tę część edukacyjną będzie prowadził.
Tą część edukacyjną będzie prowadził profesor Michalski, będzie mówił o technologii, agrotechnice, o technologii siewu, zbioru, także te wszystkie zagadnienia związane z, z uprawą kukurydzy.
Wspominał pan trochę o, też o tej części pokazowej, to co dokładnie na tej części będzie?
Mhm. To firmy współpracujące z Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego zabezpieczą zbiórek kukurydzy. To akurat firma z, zarówno zbierze tą kukurydzę przy użyciu sieczkarni sześciorzędowej, jak też zapewni transport od wózka akurat do biogazowni, która jest w pobliżu naszego ośrodka. Będą uprawki, tak jak powiedziałem wcześniej, pożniwne, czyli niszczenie tych resztek pozostałych po zbiorze kukurydzy, agregaty, pług i też bezorykowy system uprawy, także cała agrotechnika po, po zbiorze kukurydzy.
Ten dzień kukurydzy to chyba też jest taki dobry moment na wymianę doświadczeń.
Tak, to wymiana doświadczeń pomiędzy rolnikami, pomiędzy rolnikami a doradcami, jak również pomiędzy y, przedstawicielami tych właśnie firm zabezpieczających materiał siewny, bo tak jak w przypadku innych gatunków roślin, ten materiał siewny jest częściowo zabezpieczony we, ze własnych jakby z własnego ziarna, tak w przypadku kukurydzy praktycznie w stu procentach materiał siewny jest zakupowany właśnie od firm.
To będzie tak, będą odmiany kukurydzy, część edukacyjna, pokazowa, wymiana doświadczeń, ale będzie też strefa kulinarna oczywiście.
<clears throat> Tak, będzie strefa kulinarna, koła gospodyń wiejskich, dwa koła gospodyń wiejskich przygotowały, przygotują potrawy związane właśnie z kukurydzą. Będzie zupa krem z kukurydzy, będą inne zupki właśnie z udziałem kukurydzy, także osoby, które będą na targach, nie tylko zobaczą technologię uprawy kukurydzy, ale także będą mogły posmakować potraw z udziałem kukurydzy przygotowanych właśnie przez koła gospodyń wiejskich.
No wiem, że koła gospodyń wiejskich tutaj u nas na Podlasiu w regionie, no znają się na tej robocie.
Tak, tych kół jest bardzo dużo, robią to znakomicie, zajmują się nie tylko gotowaniem, ale jeżeli chodzi o gotowanie, to robią to bardzo dobrze i smacznie.
To zamykając temat już Dnia Kukurydzy, proszę powiedzieć taki, no pokrótce plan zaprezentować, o której początek, o której koniec.
To jest impreza jednodniowa. Zaczynamy o godzinie dziesiątej, o trzynastej odbędą się pokazy i bezpośrednio po tych pokazach jest zakończenie tego Dnia Kukurydzy. Także nie wspomnieliśmy jeszcze tutaj o kilku innych aspektach. Będzie wiele konkursów, między innymi będzie konkurs na najcięższą kolbę kukurydzy. On organizowany jest już po raz drugi i wszyscy rolnicy, którzy odwiedzają nasze, naszą wystawę, będą mogli wziąć udział w tym konkursie i wygrać bardzo ciekawe i cenne nagrody. Także chociażby zachęcam do udziału w tym konkursie.
No to ten dzień zapowiada się y, ciekawie. Oczywiście zachęcamy do tego, żeby w niedzielę siódmego września do Szepietowa przyjechać. Pogoda chyba ma być całkiem niezła.
Tak, ma być słonecznie. Jeżeli będą opady, to to nie jest problemem, bo tych opadów potrzebujemy.
Oczywiście. Komisja Europejska, już zmieniając temat, potwierdziła, że zaakceptuje umowę o wolnym handlu Unii Europejskiej Mercosur. Co to oznacza dla Polski? Czy no, to już jest postanowione?
Tak, póki, póki co polski rząd i Ministerstwo Rolnictwa jest przeciwne tej umowie. Szukamy sojuszników do tego, żeby zablokować podpisanie tej umowy. Póki co Francuzi jakby są po naszej stronie. Próbujemy przekonać do zawetowania tej umowy Austriaków, Włochów. Ta umowa Mercosur według ekonomistów nie byłaby dla naszej gospodarki czymś złym, jednak Polscy rolnicy obawiają się zbyt dużej konkurencji chociażby ze strony tych, tych krajów Mercosur i wołowiny, bo tam ta produkcja wołowiny jest bardzo duża, są, gospodarstwa są bardzo duże i przynajmniej na tym początkowym etapie ta konkurencja, konkurowanie z tymi gospodarstwami byłoby trudne, dlatego też póki co polski rząd i Ministerstwo Rolnictwa jest przeciwne tej umowie. W dwa tysiące siedemnastym osiemnastym roku podpisaliśmy jako Unia Europejska podobną umowę z Kanadą. Było to bodajże w dwa tysiące siedemnastym roku i ten bilans eksport-import do Kanady jest dla Unii Europejskiej bardzo korzystny. Na przykład jeżeli chodzi o Polskę, to eksport do Kanady na przykład takiej mąki wzrósł o ponad tysiąc procent. Tutaj też są obawy, jeżeli chodzi o te kraje Mercosur, że tam z jakimś czasem wejdą, wejdzie gospodarka chińska i ten rynek zawładnie. Dlatego też myślę, że Unia Europejska dąży do tego, żeby w jakiś sposób zawrzeć tą umowę z tymi krajami Mercosur, z tym, że nie może być to tak zrobione, żeby ucierpieli na tym polscy, polscy rolnicy. Dlatego też póki co nasz rząd i Ministerstwo Rolnictwa nie jest za podpisaniem tej umowy.
Tak, tam też chodzi o to tak, że te produkty stamtąd no, byłyby, miałyby mniejsze wymagania niż te, które my dostarczamy jako Polska, polscy rolnicy.
No w, no w tej chwili tak jest, te, te, te produkty wpływają na, na polski rynek, z tym, że to odbywa się na trochę innych zasadach, są cła i tak dalej, i tak dalej, bo te, te produkty w, wpływają, występują i w restauracjach, przecież czy argentyńska, czy inna wołowina jest znana w Polsce i, i w całej Unii Europejskiej. Jeżeli byśmy podpisali tą umowę, to na pewno też te kwestie byłyby uregulowane.
To jest duża szansa na to, że jednak uda się to zablokować, czy już musimy się do tego jednak przyzwyczajać, że ta umowa wejdzie w życie?
Ja myślę, że ta umowa wejdzie w życie, nie, może nie już nie w tej chwili i też ostatecznie myślę, że to by było dobre rozwiązanie, z, chociażby w kontekście tej konkurencji z Chinami, bo oni już tam mocno weszli na te rynki. Jeżeli my ich wpuścimy, no to później tam ciężko będzie te, te rynki odbić, a wiemy, że na gospodarka chińska jest gospodarką prężną i wchodzi szeroko na rynki europejskie i nie tylko.
To już na, na koniec naszej rozmowy, czy susza w tym roku jest, była problemem dla podlaskiego rolnika?
Zjawisko suszy, wiadomo, występuje w praktycznie w całym kraju. Dzisiaj rano oglądałem wiadomości, to stan wody na Wiśle jest na poziomie czterech centymetrów, także praktycznie ta Wisła, możemy powiedzieć, że wysycha. Podobnie było w rolnictwie. Te opady nie były duże, ale były w, spadł ten deszcz w niewielkich ilościach, ale w tych krytycznych momentach i te plony nie były niskie, bo jeżeli rozmawiamy z rolnikami, to mieli i siedem ton jęczmienia, i osiem, i dziewięć. Też to zależy od klasy gleby, jaka jest, bo jeżeli mamy trzecią, czwartą klasę gleby, no to takie plony mogły wystąpić, a jeżeli te gleby były niższe, no to wiadomo, że w takim profilu, gdzie jest gleba lekka, ta woda tak długo się nie, nie utrzyma, a ogólnie, ale ogólnie ta susza była mniej dotkliwa na pewno w tym roku niż w ubiegłym.
Ale z kolei problemem były przymrozki.
Tak, bardzo dużym problemem były przymrozki. One e, wystąpiły i jeżeli chodzi o okres, to przez długi czas, ale też i bardzo duży był ten spadek temperatury, bo nawet do dziesięciu stopni. Ucierpiały na tym na pewno uprawy rzepaku, uprawy też kukurydzy, ale sady, inne krzewy wieloletnie. W przypadku sadów te straty nawet są do, do stu procent. Jeżeli mówimy o kukurydzy też, to miało wpływ na, na, na uprawę, bo niektóre plantacje zostały zasiane kukurydzy na nowo, a niektóre zostały tak mocno uszkodzone, że one po prostu ucierpiały i nie, nie wyrosły tak mocno, jak jakby wyrosły w normalnych warunkach, czyli te rośliny są dużo niższe i też wiadomo, że ta kolba kukurydzy nie będzie taka jak w normalnych warunkach.
Czyli co roku rolnik musi się z czymś zmagać, bo jak nie susza, to przymrozki.
No tak, to jest produkcja pod gołym niebem. Tutaj możemy zadbać, zabezpieczyć wszystkie te czynniki związane z agrotechniką, ale i tak najważniejsze są te warunki atmosferyczne, czyli opady, przymrozki, czy nawet inne, grad i tak dalej. Na to już niestety nie mamy wpływu.
Tadeusz Kruszewski, dyrektor Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, był gościem Dnia Radia Nadzieja. Dziękuję za rozmowę, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz zapraszam na Dzień Kukurydzy w Podlaskim Ośrodku Doradztwa w Szepietowie.
Nasz gość dnia.